Razem z nami Mateusz Dziewiatowski, który podpisał nowy kontrakt obowiązujący do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Mateusz, bardzo gratulujemy i w pierwszym pytaniu chciałbym zapytać o Twoje emocje, jakie teraz towarzyszą Ci po parafowaniu nowej umowy.
Dzień dobry. Cieszę się bardzo, że, że parafowałem umowę z Zagłębiem Lubin i liczę, że, że to będzie gdzieś współpraca i przyjemna dla mnie i że będę mógł się w jakiś sposób odpłacić klubowi dobrymi występami i, i swoją postawą.
No właśnie, w pierwszym zespole K G H M Zagłębie Lubin jesteś już od jakiegoś czasu. Niemniej jednak więcej minut rozgrywasz w drugim zespole K G H M Zagłębia Lubin. W tym wieku, w którym ty jesteś, na tym etapie twojego rozwoju piłkarskiego, to chyba ważne, żeby tych minut na jak najwyższym poziomie łapać jak najwięcej.
Zgadza się. Bardzo się cieszę, że, że mam taką możliwość. Zespół rezerw jest też na poziomie centralnym w drugiej lidze, gdzie, gdzie grają dobre zespoły z dobrymi zawodnikami, dlatego łapanie tych minut jest dla mnie czymś, czymś bardzo ważnym.
Opowiedz, Mateusz, trochę o tym, jak wyglądają twoje dni codzienne w pierwszym zespole K G H M Zagłębia Lubin. Na tej pozycji, na której ty występujesz, chyba jest od kogo czerpać wiedzę i się uczyć.
Jasne, zgadza się. Na co dzień trenuję z pierwszym zespołem i na mojej pozycji jest i Damian Dąbrowski, i Tomek Makowski, więc bardzo doświadczeni zawodnicy i staram się codziennie podpatrywać i wynosić z treningów jak najwięcej.
Przedłużenie kontraktu z twoją osobą to chyba też jasny sygnał dla ciebie, że no, klub chce na ciebie stawiać, chce w ciebie inwestować.
Jasne, ja też tak poczułem, dlatego po prostu zgodziłem się i, i podpisałem nową umowę.
Mateusz, twoje plany, cele na, na zbliżające się tygodnie, miesiące, jakie będą?
A chciałbym być cały czas tutaj w pierwszym zespole i, i z czasem gdzieś załapać się do kadry meczowej i, i wywalczyć sobie debiut na boiskach Ekstraklasy.
Mateusz, na zakończenie naszej rozmowy chciałbym cię zapytać o to, co w sobotę. Druga szansa na zdobycie kompletu publiczności przez, przez nasz zespół w meczu z Lechem Poznań. Jest jakieś słowo, które e, chciałbyś przekazać naszym kibicom?
Mam nadzieję, że, że uda się powtórzyć historię i my jako zawodnicy postaramy się, aby ten mecz był zwycięski.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.